No to czołem, meldujemy się. Zapakowani jak... Nie powiem kto, nie, nie powiem po co. Jak tam nastroje, Oliwio?
Do przodu.
Do przodu.
Mam nadzieję, że zaraz wyjedziemy i zdążymy na late night check-in.
Tak, którą mamy godzinę? Mamy jakąś piętnastą godzinę. My oczywiście w powijakach standardowo. Ale dobra, wóz spakowany. Aha, ja jeszcze muszę ten. Ja muszę jeszcze do, zatankować i do hurtowni motoryzacyjnej.
Jakiej hurtowni?
No, bo muszę pasek linowy, ten co leży za tobą, to jest stary i jest za krótki. Muszę kupić nowy.
A cię pogrzało, nie?
No.
Został na blacie.
Dobrze. Mati, jak nastroje?
Nastroje e, bardzo dobrze, bo wstałem dzisiaj e, wcześnie, więc już kawusia wleciała. I jest piętnasta i ruszamy.
Nastroje, a my jedziemy we troje.
A ten sobie będę z blatu, Oli, to co chciałaś? Tego się będę z blatu.
Dobra, palimy gnoja.
Jezus, czekaj na mnie.
To co ekipa?
Let's go.
Jedziemy na Złombola. Kolejny rok z rzędu. Tym razem Norwegia.
Chłopak sobie szedł na drogę.
Jak tam, Mati? Gorąco?
Ciepluteńko! Jeszcze laptop grzeje!
Właśnie, bo Mati tutaj jedzie i na bieżąco nam stroi silnik. I to jest te, wyścigowo teraz.
Czego nie? Weź mi to popraw.
Weź mi to popraw.
O, no, no, do góry jeszcze. O, do góry, do góry, do góry. Do góry. O! Jeszcze ciupkę. No to jest teraz za wysoko. O, no może być.
Wezmę i go strzelę, nie?
Coś muszę widzieć, nie?
Mi, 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 mi. No tu lusterka źle ustawione.
<laughs>
Dobra, była przerwa na siku, już nie ma siku, skończyło się siku. Jedziemy.
Skończyło się. A, skończyło się babki sranie.
Jak tam... <laughs> Jak to Clarita?
Miało być zimno, a jest gorąco.
O. Krzysiu, paska nie potrzebujesz, bo leży.
O kurde. No, miało być zimno, jest gorąco. Jest kiepsko gorąco.
Oszukany. Kurde, co jest?
Ty, Mati.
Powiedziałam, że Krzychu prowadzi. Już się zaczyna.
Już, już.
Nie, ale to tak jedzie.
Tak.
Tak, to jest tak na zawroty.
Jesus, ale się zorałem, że nagle w drugą stronę.
No jo.
No jo.
No i mamy bytom. A ja się pytam. Ej, ty tom.
Nie powiem tego żartu. <laughs>
No to nie. No dobra, to wygląda, że mamy to.
Transforman. Patrzcie, Transforman. Pup. Wysiadamy. Jesteśmy na miejscu. Cali niezdrowi. Nope. Nope. That's not true. That's a lie. Autko obklejone, więc będzie jechane do Norweja jutro.
Jo. Jesteśmy zmęczeni, padnięci, nalepianie nie jest proste, prawda?
Yy, żeby prosto nalepić jest trudno.
No dobra. Odprawieni. W trakcie pożywiania.
Wygłodnieni.
Tak. No, apartamencik jest całkiem przyjemny. Eee, no. Na starcie dostaliśmy już dyplom. Bo to tak jest, że się dyplom dostaje w zamian za to, że się uzbierało. Za co jeszcze raz naszym kochanym darczyńcom dziękujemy. A teraz to już tylko sama przyjemność. Znaczy wszystko jest przyjemnością. Wyruszyć tam i z powrotem.
No nic. My teraz dogorywamy. Gorąco było. Jutro ma być jeszcze gorzej. Ile?
dwadzieścia dwa stopnie z samego rana. W cieniu. Idealnie. A to dopiero dziewiąta rano.
A za dnia?
Jeszcze gorzej.
No i to tam miało być?
Nie pamiętam.
trzydzieści dwa? Czy tam trzydzieści trzy?
Chyba trzydzieści dwa, no.
Hmm. No, fajnie, fajnie. No. E, więc ten. Widzimy się jutro.